Dobrze, dobrze. Tak dobrze, zabawa. Daj, dobrze. Zabawa, zabawa. Dobrze, dobrze. Tolinek, siad. Dobrze. Siad. Dobrze. Zabawa, zabawa. Zabawa. Dobrze. Dobrze, dobrze. Tak. Zabawa, zabawa. O, jaki dzielny pies. Tak dobrze. Dobrze. Daj, dobrze. Teraz, kiedy zabawka została czymś bardzo fajnym, już uznana za coś bardzo dobrego, nauczymy stołu. Stołu do badania. Tak. Tak, dobrze. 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 Nie wszystko jest do jedzenia. Daj, dobrze. Możemy dać tutaj atrakcyjną zabawkę, jedzenie w rękę. I proszę, pani właścicielka podnosi szczeniaka i kładzie na stół. Przytrzyma, przytrzymując na stole przez chwilkę. Tak, dobrze. Tak, dobrze. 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 Dobrze, tak. Tak, dobrze, tak. Podtrzymujemy szczeniaka. Możemy spróbować wprowadzić psia. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze. Tak, dobrze. Przyzwyczajamy do badania na stole. Bardzo dobrze. Dobry pies, dobrze. W podobny sposób można przyzwyczaić do dotykania błyszczącym czy kłującym przedmiotem. Oględziny łapek. Jedna ręka ogląda łapkę, druga w tym czasie karmi bądź bawi się z psem. Cały czas oględziny tutaj, oględziny uszek, oględziny z drugiej strony i szalenie ważne, kontakt bliski, dotykowy, kontakt dotykowy dłoń dłoni przy pyszczku. I po chwili znosimy szczeniaka ze stołu. Dobrze, dobrze. I zaczynamy. Zabawa, zabawa. Tak dobrze.